Że to spada gdzieś tam z nieba, skądś tam, że to się samo dzieje, chociaż czasami mamy takie wrażenie, że się samo dzieje, ale przede wszystkim chodzi o to, że będziecie mieli tą gotowość i umiejętność bycia szczęśliwym, będziecie doceniać to, tą kochaną osobę, tak? Ona pokazała się w ilu kartach. W zasadzie no tutaj w tych, w trzech kartach się pokazała, więc niech się spełni, niech się spełni. No chyba tu nic nie potrzeba dodawać, no skoro się kończy szczęściem, znaczy szczęście jest pokazane jako ta niespodzianka miesiąca, tak? Ale to raczej pod koniec, bo tutaj już w czwartym tygodniu pokazuje się ta harmonia w związku, więc raczej się spodziewajmy to, tego pod koniec miesiąca, tak? To życzę tego szczęścia i czego tu jeszcze życzyć? Czego tu jeszcze? No zdrowia oczywiście też, no i tych sukcesów, tak? Bo tu sukcesy były pokazane też. Może mało tutaj pieniędzy było pokazane, ale praca też tu jakaś jest. Nie wiem, czy ona będzie tak na stałe, ale jest tu jakaś praca pokazana, jest pokazana działanie i kreatywność. Tego wszystkiego życzę i trzymajcie się, do usłyszenia.